Cześć, z tej strony Paweł Salamucha. Mam do Ciebie ogromną prośbę. Otóż po odsłuchaniu tej audycji bardzo Cię proszę o jakąś aktywność. Może to być komentarz, łapka do góry, łapka do dołu. Takie działania pozwalają mi jako twórcy internetowemu ze swoim materiałem docierać do większej liczby osób. Z góry bardzo Ci dziękuję i zapraszam Cię do odsłuchania nowego materiału, który specjalnie dla Ciebie przygotowałem.
You're so money and you don't even know it. You're so money and you don't even know it.
Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnej audycji z cyklu W drodze na Wall Street. A dzisiaj będziemy rozmawiali o czymś takim jak Dark Pool, ponieważ w ostatniej audycji wspominałem kilka zdań na temat tego, że różnice między brokerem oferującym handel na rynkach zagranicznych z perspektywy Polaka, wydaje się, że wszystko jest odwzorowane jak na przykładzie giełdy papierów wartościowych. Natomiast kiedy wejdziemy na ten rynek zagraniczny z perspektywy czy to anglosaskiej albo szeroko pojętego klienta zachodniego, to okazuje się, że jest totalna przepaść między ofertą takiego tradycyjnego domu maklerskiego z pozycji polskiej, a domem maklerskim, ale zagranicznym. I jedną z wielu różnic jest właśnie oferta Dark Pool. I teraz pomimo tej mrocznej nazwy na pewno nie mam na myśli e, takich sytuacji, jak często się zdarzają polskim inwestorom przy ofertach forexowych, że nie wiem, ceny sobie broker rysuje albo autentycznie giną im jakieś tam pozycje. Tu mówimy o już takim czymś sprawdzonym, co funkcjonuje na rynkach zagranicznych od lat osiemdziesiątych. Są to jakby prywatne giełdy prowadzone przez duże instytucje finansowe, w pierwszej chwili służące do aranżacji transakcji pomiędzy własnymi klientami. I tak to wyglądało na samym początku. Natomiast potem się to rozrosło. Na początku korzystały z tego duże fundusze inwestycyjne i wszelkiego rodzaju e, więksi klienci, którzy poprzez wielkość swoich pozycji zależało im na tym, żeby te ich transakcje były jak najbardziej i jak najdłużej utrzymane w tajemnicy przed całą rzeszą innych inwestorów. A w tym celu, żeby nie zawyżać sobie cen zakupowych, tak, w sytuacji, gdyby ktoś inny się o tym dowiedział, tak, i się zrzucił do zakupów. Natomiast dalej ten ich handel byłby widoczny z pozycji wolumenowej, w związku z czym E, zaczęło powstawać coraz więcej takich mm, dark pooli i, i wtedy to się już nieco rozbiło, ponieważ drugą podstawową cechą, tak pierwszą to jest to, żeby ukryć te zlecenia, a drugą też wyeliminować je z arkusza wolumenowego. Tak, a więc w swej podstawowej wersji powstały dla dużych funduszy inwestycyjnych, dla inwestorów instytucjonalnych, ale potem w miarę rozwoju, tak, i powstawania kolejnych dark pooli zaczęto również realizować tam transakcje takich akcjonariuszy już mniejszych, zwykłych inwestorów i tak jak wspomniałem na samym początku, aranżować pomiędzy nimi ten handel. I teraz to, co jest istotne, co, to, co daje nam Dark Pool, to możliwość handlu pozasesyjnego. A więc jeśli spojrzymy sobie na arkusz, tak, transakcyjny i oferty naszych rodzimych domów maklerskich, no to mamy określone godziny handlu dostępne dla określonej giełdy, na której notowane są akcje. Natomiast kiedy spojrzymy już na oferty inwestorów, znaczy, przepraszam, domów maklerskich zagranicznych, to tam można zauważyć, że jest coś takiego jak handel pozasesyjny. I tutaj mamy dwie takie mm, konkretne wskazówki, e, czyli jeśli sobie tutaj spojrzymy, Regular Trading Session, tak, czyli te regularne godziny handlu i tutaj jest podawana też godzina dla tego czasu środkowoeuropejskiego, czyli tego, w którym my operujemy, oraz Total Available Hours, czyli takie godziny, w których odbywa się handel pozasesyjny. I tutaj mamy do czynienia z pre-marketem i after hours, tak, czyli po sesji e, handlowej. I, i tutaj e, widzimy, że możemy już według naszego czasu środkowoeuropejskiego na akcjach chociażby PayPala handlować już od godziny dziesiątej, tak, czyli proszę zwrócić uwagę na tą różnicę, tak, że normalnie była to godzina piętnasta trzydzieści, a my już od dziesiątej możemy realizować handel i również do godziny drugiej w nocy, tak, czyli kiedy normalnie handel zatrzymuje się o godzinie dwudziestej drugiej i u rodzimych domów maklerskich czy brokerów już nic nie jesteśmy w stanie zrobić, tak tutaj nadal ten handel trwa. Oczywiście ma też to swoją drugą stronę medalu, ponieważ w tych godzinach pozasesyjnych te obroty się znacząco zmniejszają. A więc znowu dochodzimy do takiego elementu szerszych spreadów, tak, czyli tych różnic cenowych, e, które mogą być dotkliwe. Oczywiście znowu tutaj też jakby ważne jest, żeby brać pod uwagę też wielkość firmy, tak? Bo na takich duzach inwestycyjnych, czymś bardzo popularnym, to z pozycji naszego inwestora indywidualnego te różnice będą niezauważalne, tak? Ponieważ no wiadomo, że te, te transakcje, które chcemy realizować, nie są na tyle duże, żeby, żeby to miało wpływ, tak? Natomiast w przypadku już większych inwestorów instytucjonalnych może to mieć znaczenie. I idąc dalej, te spółki o mniejszej kapitalizacji, tam autentycznie przy handlu, tak, próbie zakupu, sprzedaży, wtedy, wtedy te różnice spreadów są znaczące, tak, czyli między ceną zakupu a ceną sprzedaży. A po co nam to wiedzieć i do czego to się przydaje? No to powiem Wam o takim konkretnym przykładzie na akcjach BlackBerry, kiedy jeden z inwestorów poinformował mnie, że zdecydował się zainwestować w tę spółkę. Totalnie nie, nie trafił w ten timing i, i momentalnie cena zaczęła spadać. I, i pamiętam, jak kolejnego dnia czekał na te otwarcie o godzinie piętnastej trzydzieści i w międzyczasie do mnie tam dzwonił, rozmawiając, mówi, że no kurde, będę dzisiaj chciał wypchnąć akcję BlackBerry, bo czuję, że no, no to nie był ten moment, tak, wczoraj mocne spadki, dzisiaj spodziewa się dalej, że to będzie spadało, więc mówi, zamknę stratę i będzie wszystko ok. No i sam pamiętam, jak e, rozmawialiśmy po raz pierwszy o godzinie dziesiątej, kiedy mówiłem mu, no kurde, sesja ma się otworzyć na minus tam pięć procent. I widzę, że już jest handlowane po tej cenie właśnie na Dark Pool. Potem kolejna godzina, kolejna, e, obsuw-, kolejne obsunięcie w cenie i tak do godziny piętnastej obsunęło się o minus dwadzieścia procent. I to jest ta potęga Dark Poola, że i tego, tej oferty brokera zagranicznego, ale profesjonalnego brokera zagranicznego, który nie ograniczył się tylko do rynku Forex i, i oferowania wszystkim C F D-ków, ale już mówię o takim tradycyjnym, konserwatywnym podejściu inwestycyjnym, także z dostępem do rynku akcyjnego, do pełnej oferty e, instrumentów i, i tam można było znacząco wcześniej i o znaczącej, mniejszej e, stracie zamknąć tę pozycję. To jest ta przewaga. E, Tyle w temacie. Jeśli coś budzi Twoje wątpliwości, to zachęcam do zadawania pytań w formie komentarzy pod tym nagraniem. No i do usłyszenia w kolejnym. Pozdrawiam, Paweł Salamucha. Cześć.